To tu, 6 czerwca 1945 roku we wsi Wierzchowiny, w której zamieszkiwało 100 rodzin wyznania prawosławnego, doszło do mordu 200 osób, w tym 40 dzieci.
Oprawcy kazali przeżegnać się przed śmiercią i jeśli dany mieszkaniec Wierzchowin przeżegnał się w obrządku prawosławnym, zabijano go na miejscu. Natomiast jeśli przeżegnał się w tradycji rzymskokatolickiej, został przy życiu.
Była to prawdopodobnie zemsta. Zdaniem świadków tego zdarzenia dokonali jej Polacy. Przez 50 lat nie można było ujawniać tego zdarzenia. Teraz Anałoja jako pomnik, symbol będzie przypominać o historii tamtych lat. Jutro odbędzie się tu uroczyste nabożeństwo żałobne za dusze zmarłych. Nabożeństwo będzie celebrował ksiądz biskup Abel. W uroczystościach udział wezmą przedstawiciele władz wojewódzkich, Urzędu Miasta i Gminy oraz miejscowa społeczność.
W roku 2008 został usytuowany pomnik na cmentarzu w Sahryniu, gdzie społeczność prawosławna, mieszkańcy tej miejscowości niedaleko Turkowic, w pobliżu Turkowic, około 900 osób też zostało wymordowanych tylko za to, że byli wyznania prawosławnego. W roku 1996 akurat mieliśmy rocznicę 400-lecia podpisania tragicznej w skutkach dla Cerkwi Prawosławnej Unii Brzeskiej. Z tej racji została w Lublinie zorganizowana naukowa konferencja dotycząca kwestii Unii Brzeskiej.
Unia Brzeska miała miejsce przed 400 laty. W jej wyniku wielu biskupów ruskich zmuszonych zostało do przyjęcia jurysdykcji papieskiej. W konsekwencji doszło do wyodrębnienia się nowego wyznania zwanego grekokatolickim lub unickim, od nazwy Unii Brzeskiej właśnie.
Szczególnej tragedii doznała poprzez konsekwencje Unii Cerkiew Prawosławna na Chełmszczyźnie i Podlasiu. 400-lecie Unii Brzeskiej dla Kościoła Rzymskokatolickiego jest to wielki jubileusz triumfalizmu. Dla Kościoła Prawosławnego niestety bardzo smutne wydarzenie, którego konsekwencje tkwią do dnia dzisiejszego. Dzisiejsza terytorialnie diecezja lubelsko-chełmska jest mikroskopijną jednostką administracyjną Kościoła Prawosławnego.
A to tylko z powodu Unii Brzeskiej.
Unia Brzeska z 1596 roku podzieliła społeczność, zwłaszcza Podlasia i pogranicza chełmskiego, zamieszkałych przez wiernych obu wyznań, prawosławnego i rzymskokatolickiego. Zdaniem prawosławnych hierarchów Kościół katolicki wielokrotnie idealizował dzieje Kościoła unickiego na Podlasiu, przedstawiając je jednostronnie i w sposób nie zawsze odpowiadający rzeczywistości historycznej. Rzeczowa i pozbawiona uprzedzeń dyskusja na temat genezy, uwarunkowań i konsekwencji Unii Brzeskiej może przyczynić się do rozwoju siostrzanych więzi pomiędzy obydwoma kościołami. Dlatego do udziału w sesji zaproszono przedstawicieli obu wyznań, duchownych i świeckich, którym leży na sercu problem przywrócenia jedności pomiędzy Kościołem prawosławnym i rzymskokatolickim.
Do miasta Biała Podlaska została sprowadzona cząsteczka relikwii świętego męczennika ihumena Atanazego Brzeskiego. Było to wydarzenie szczególne, kiedy zwierzchnik naszej cerkwi, świętej pamięci metropolita Bazylii, wraz z wielkim, z przybyłym gronem i pielgrzymów w Białej Podlaskiej uroczyście wnieśli do świątyni tą cząstkę męczennika. To szczególne, symboliczne świadectwo naszej wiary i przywiązania do świętej tradycji prawosławnej.
Dokładna data narodzin świętego Atanazego nie jest znana. Przyjmuje się, że było to pomiędzy rokiem 1595 a 1600. Jego ciekawe i męczeńskie życie związane było z cudowną ikoną Bogarodzicy z monasteru Kupiatickiego koło Pińska. Wybudowano tam cerkiew, którą w 1240 roku spalili Tatarzy, a cudowna ikona zasypana była popiołem przez 250 lat. W XV wieku odnaleziono ponownie ikonę i odbudowano monaster. Od tej pory modły do Bogarodzicy wyznaczały losy Atanazego. Skierowany został do Brześcia, gdzie niezłomnie walczył o poprawę sytuacji wspólnoty prawosławnej. W czasie trudnych dni często modlił się przed ikoną Kupiatickiej Matki Bożej. Po wybuchu powstania, którego przywódcą był Bohdan Chmielnicki, Atanazego aresztowano pod zarzutem przeklęcia Unii Brzeskiej. Skłaniano go do odejścia od prawosławia i przyjęcia Unii. Pozostał nieugięty, za co zapłacił życiem. Jego relikwie złożono do grobu w głównej cerkwi monasteru świętego Symeona w Brześciu. Kult świętego Atanazego i pamięć o jego męczeństwie były ciągle żywe w pamięci wierzącego ludu prawosławnego. W 1815 roku spłonęła brzeska cerkiew. Wydobyte szczątki relikwii spoczęły w cerkwi w Grodnie. Jedną cząstkę relikwii przekazano do żeńskiego monasteru w Leśnej Podlaskiej. Po ewakuacji mniszek w głąb Rosji święte relikwie Atanazego odbyły wędrówkę z Rosji przez Serbię do francuskiego Prévemont. Na prośbę biskupa lubelsko-chełmskiego Abla oraz po błogosławieństwie Witalija, zwierzchnika rosyjskiej cerkwi emigracyjnej, relikwie zostały przekazane przez Serafima, prawosławnego arcybiskupa Brukseli i zachodniej Europy, prawosławnej diecezji lubelsko-chełmskiej.
Dziś poświęconą na relikwiarzu w leśniańskim monasterze Bogarodzicy ikonę świętego Atanazego Brzeskiego wraz z cząstką jego świętych relikwii uroczyście wniesiono do Białej Podlaskiej i po liturgii umieszczono w dolnej cerkwi pod wezwaniem świętego Atanazego Brzeskiego.
Znaczącym wydarzeniem było świętowanie 500. rocznicy monasteru świętego Onufrego w Jabłecznej. Monaster zawsze był prawosławny i stał się kolebką na przestrzeni dziejów życia monastycznego i życia naszej cerkwi.
Monastyr świętego Onufrego w Jabłecznej jest jednym z sześciu prawosławnych monastyrów w Polsce. Znajduje się na terenie prawosławnej diecezji lubelsko-chełmskiej, reaktywowanej w 1989 roku. Jego początki nie są dokładnie znane. Tradycja głosi, że siedzącym nad brzegiem Bugu rybakom objawił się przed ponad 500 laty święty Onufry i powiedział, że w tym miejscu będzie sławione jego imię. Niedługo potem w to samo miejsce przypłynęła ikona świętego. Na wieść o cudownym wydarzeniu nad Bug przybyli mieszkańcy okolicznych wsi ze swym kapłanem i właścicielem tych terenów. Wkrótce zbudowano tam kapliczkę, a niedługo potem monastyr, którego patronem został święty Onufry. Na podstawie źródeł historycznych można stwierdzić, że istniał on już w 1498 roku. Taką właśnie datę nosi najstarszy w monastyrze Ewangeliarz liturgiczny. 500-letnie dzieje monastyru obfitowały w wydarzenia. Przez stulecia był ważnym ośrodkiem prawosławia w Polsce, jedynym nieprzerwanie działającym monastyrem.
W ciągu swojej 500-letniej historii przez cały czas zachował wierność prawosławiu i świadczył o tradycji ludności prawosławnej na tym terenie. Jubileusz 500-lecia jest wielkim świętem dla całej społeczności prawosławnej tych terenów, Chełmszczyzny, Podlasia, dla diecezji lubelsko-chełmskiej, ale także dla całej społeczności prawosławnej w Polsce.
Po II wojnie światowej odrodzenie życia monastyru nastąpiło w latach 70., gdy jego przełożonym został archimandryta Sawa. W ciągu ostatnich dwóch dekad trzech mnichów z monastyru zostało biskupami. Obecny zwierzchnik Cerkwi Prawosławnej w Polsce Sawa, biskup lubelski i chełmski Abel oraz biskup hajnowski Miron. W latach 1974-92 w Jabłecznej działało Wyższe Prawosławne Seminarium Duchowne. We wrześniu 1990 roku z monastyru skradziono największe jego świętości, cudowne ikony Onufrego i Bogurodzicy. Odzyskano je dopiero w 4 lata później, po złożeniu okupu wartości 10 tysięcy dolarów. Na pamiątkę powrotu ikon biskup lubelski i chełmski Abel ustanowił dla monastyru nowe święto odzyskania ikon, obchodzone w każdą pierwszą niedzielę września. Ale najuroczyściej obchodzonym świętem jest w Jabłecznej dzień patrona monastyru świętego Onufrego Wielkiego, przypadający z 24 na 25 czerwca. Przybywają wówczas do Jabłecznej tysiące wiernych z całej Polski i nie tylko. W tym roku święto zbiega się z jubileuszem 500-lecia istnienia monastyru, a honorowy patronat nad obchodami objęła minister kultury i sztuki. Wezmą w nim udział hierarchowie Kościoła Prawosławnego z Polski i zagranicy.
Diecezja lubelsko-chełmska włączyła się w dziedzinę działalności charytatywno-opiekuńczej, co jest istotne dla funkcjonowania struktury cerkiewnej, a jednocześnie jest realizacją pewnego nakazu ewangelicznego, czynienia miłosierdzia.
Budowę diecezjalnego Domu Pomocy Społecznej rozpoczęto w 1994 roku.
Diecezjalny Dom Pomocy Społecznej w Lublinie jest jednym z kilku obiektów tego typu budujących się w Polsce. Ma on służyć ludziom starszym, zniedołężniałym, spełniać również będzie funkcje rehabilitacyjne. Kryterium przyjęcia stosowane nie będą wyznaniowe, natomiast będzie on spełniał takie standardy europejskie, albowiem będzie również służyć rehabilitacji osób niepełnosprawnych, a również będzie spełniał funkcje opiekuńcze nad osobami zniedołężniałymi.
Pani Eugenia Harkiewicz przyjechała do Lublina z okolic Białegostoku. Tam żyła samotnie, a tu cieszy się z dobrej opieki.
Byłam sierotą, od roku mama umarła, tato w lagrach zginął. No, a później trzeba było dzieci chować i ciężko było, gospodarka, a teraz jak w raju.
Prawosławny Dom Opieki Społecznej został wybudowany głównie dla osób mieszkających w małych miejscowościach na wsiach. Wielu wyznawców prawosławia mieszka właśnie na pograniczu wschodnim. To pierwszy na Lubelszczyźnie, a kolejny w Polsce prawosławny dom pomocy społecznej. Niektóre z ośrodków są teraz remontowane, dlatego część podopiecznych trafiła do Lublina na przykład z Warszawy. Na razie w ośrodku mieszka 15 osób, przygotowano 25 miejsc.
Czytam modlitwy, to coś robię, to piorę, to coś. To no, modlitwę rano na 8 idziemy.
W domu jest też kaplica prawosławna. Dziś liturgię dziękczynną odprawił zwierzchnik Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego arcybiskup Sawa. Metropolita Warszawski i całej Polski podziękował wszystkim darczyńcom, bez których ten dom, wart 4 miliony złotych, nie powstałby.
Służba drugiemu człowiekowi wynika z nauki ewangelicznej. To, co uczyniliście drugiemu, uczyniliście mnie.
Na Lubelszczyźnie żyje około 15 tysięcy wyznawców prawosławia. Choć ten ośrodek został wybudowany z myślą właśnie o nich, już teraz mieszkają tu także katolicy. Opiekę znajdą też ludzie starsi innych wyznań.
Na przestrzeni dwudziestolecia konsekrowaliśmy wiele świątyń na terenie naszej diecezji. Odbudowaliśmy w miejscach, gdzie były zburzone w 1938 roku nowe świątynie prawosławne, takie świątynie konsekrowane na przestrzeni Dzisiaj opiekę duszpasterską roztaczają nad społecznością prawosławną w Zahorowie, w Białej Podlaskiej, w Kijowcu, w Holeszowie, w Zamościu, w której też miała miejsce konsekracja, w Brzeźnie koło Chełma, świątynie cmentarne, w Choroszczynce, w Wólce Kraśniczyńskiej, w Łosińcu. Dzisiaj budujemy nową świątynię świętego Jerzego w Biłgoraju, ale centralną, myślę, uroczystością konsekracji wszystkich świątyń to była konsekracja nowo wybudowanej cerkwi pod wezwaniem Świętego Ducha w Kodniu.
Και πάρθητε πύλε αιώνιοι και εισελεύσεται ο βασιλεύς της δόξης. Τις εστιν ούτως ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστιν ο βασιλεύς της δόξης.
Przywieźli mnie, to tak jakby na niebo wsadzili żywcem, żeby ja jeszcze takim mszę wysłuchała. Nigdy nie spodziewała się, żeby bardzo piękna, taka wysoka.
To jest po prostu coś, co się nawet słowami nie da się wyrazić, to się po prostu czuje. Teologicznie czy biblijnie to mówi się sercem.
Nowa cerkiew powstała w miejscu nieistniejącego już cmentarza, niemal dokładnie tam, gdzie od XV wieku do 1878 roku stała cerkiew pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Dziś cerkiew została oficjalnie przekazana wiernym. Wcześniej nabożeństwa w Kodniu odbywały się w przystosowanym do tego celu domu mieszkalnym. Nowa świątynia powstała przy wydatnej pomocy wiernych kościoła greckiego. Arcybiskup Christodulos przewodniczył kilkugodzinnemu nabożeństwu wraz z metropolitą warszawskim i całej Polski Sawą oraz ordynariuszem diecezji lubelsko-chełmskiej arcybiskupem Ablem.
Można powiedzieć pewien paradoks.
60. rocznica akcji Wisła. 60 lat temu w planie ludzkim było zniszczenie, wykorzenienie z tej ziemi tradycji prawosławnej. A mądrość ludowa nieco inaczej uczy nas, że człowiek planuje, a Bóg zarządza. I w planie Bożym było nieco inaczej. I realizację tego planu Bożego dzisiaj w tak doniosły, uroczysty, liturgiczny sposób przeżyliśmy wspólnie.
Poświęcenie cerkwi w Kodniu jest głównym punktem wizyty zwierzchnika greckiego kościoła prawosławnego w Polsce. Po uroczystościach w Kodniu arcybiskup Christodulos odwiedził prawosławny monastyr świętego Onufrego w Jabłecznej. To jego druga wizyta w Polsce. Pierwsza odbyła się w 2003 roku.
Wielkie znaczenie w życiu dla społeczności prawosławnej ma już ze swoją 15-letnią historią Międzynarodowy Festiwal Kolęd Wschodniosłowiańskich w Terespolu. Ja myślę, że to jest festiwal wyjątkowy i bardzo korzystny i potrzebny też dla bogactwa wielokulturowego naszego południowego Podlasia.
Nie możemy słabym ludzkim językiem godnie wychwalać Boga, dlatego posłużymy się wychwalaniem anielskim. Nie możemy, co prawda, równać się do nich, dlatego napełnijmy się ich gorliwością. I a niechaj nasze terespolskie kolędowanie, a niechaj będzie kontynuacją tej nieprzemijającej, ponadczasowej anielskiej pieśni. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi ludziom upodobanie ku dobremu.
Kolenda jest bardzo wdzięczną formą muzyczną muzyki sakralnej. Można ją wykonywać bardzo dowolnie, czego nie można robić na przykład w cerkwi. Tam śpiewa chór a cappella. Staramy się o to, aby ta tradycja, która istniała tutaj na Podlasiu, na południowym Podlasiu, na Chełmszczyźnie, żeby ona nie znikła, a wciąż się odradzała. I temu służy ten festiwal.
Chóry przyjechały do nas z najdalszych miejsc w Polsce, to jest Szczecin i Kalników, to jest Podkarpackie. Natomiast z Europy, bo już tak można powiedzieć, to jest Rumunia i Rosja. Odessa również nie jest blisko.
Uczestniczę w tym festiwalu już po raz 14 od pierwszej edycji i z każdym rokiem, mimo że borykamy się z różnymi problemami, jakby powiedzieć, no, poziom tegoż festiwalu wzrasta i integruje społeczność i to jest bardzo potrzebne dla perspektywy rozwoju naszej cerkwi tutaj na tym terenie.